Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale Little Mermaid. I w momencie, kiedy nagrałam ten film, czyli dwudziestego stycznia, mijają dokładnie trzy lata od mojej studniówki. Także pomyślałam sobie, że z tej okazji odtworzę mój makijaż ze studniówki. Także zostawcie proszę łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. No i zaczynamy! Ja mam na sobie co prawda, to nie jest moja sukienka ze studniówki, pokazywałam wam ją rok temu. E, teraz uznałam, że po prostu założę taką podobną sukienkę, to jest taka moja e, mini czerwona i szczerze mówiąc nigdy jej nie miałam ubranej e, gdzieś poza domem. <laughs> No dobrze, także zaczniemy od makijażu. E, może zaczniemy od korektora. Wtedy pamiętam, nie miałam jeszcze żadnej bazy, więc od razu od korektora zaczynamy. To jest ten e, korektor od Eveline Cosmetics. To nie jest dokładnie ten sam, e, co używam, ale wtedy też właśnie miałam e, korektor Eveline. E, to jest już mój <laughs> teraz drugi korektor, ale to jest dokładnie tej samej firmy. Trochę zmienili jego nazwę, ale według mnie to jest no, dokładnie ten sam produkt, praktycznie niczym się nie różni. I tutaj tak troszeczkę, wiecie, ujednolicić. Jestem ciekawa, jak w tym roku będzie ze studniówkami. Podejrzewam, że się nie odbędą, albo jakoś się online <laughs> odbędą. E, tak jak podobnie jak prom e, w Ameryce, czy takie bale maturalne. Mm, no właśnie ja chciałam troszeczkę może dzisiaj też opowiedzieć o mojej studniówce, znaczy już zrobiłam taki film, e, opowiadałam wam już o mojej studniówce, później zrobiłam też sukienki na studniówkę. W tym roku pomyślałam sobie, że zrobię właśnie makijaż. No ogólnie całkiem fajnie wspominam tą studniówkę. Całkiem fajnie się bawiłam. Okej, dobrze, tutaj mam troszeczkę suchą skórę, no ale <laughs> mam nadzieję, że jakoś to zatuszujemy. No i teraz będzie podkład. I wtedy właśnie miałam taki podkład od Yves Rocher. On był taki bardzo jasny. Dlatego teraz użyję tego podkładu od Lirene, mojego najjaśniejszego. Poza tym mamy teraz karnawał, także nawet jeżeli e, wasza studniówka dopiero przed wami, albo już dawno za wami, to możecie sobie zrobić taki makijaż na karnawał. Nawet w domu można się w sumie bawić. Dobrze. Właśnie może zastanawiam się, czy by nie użyć gąbeczki, chociaż wtedy właśnie nie używałam wcale gąbeczek. Chcę, żeby ten makijaż był jak najbardziej zbliżony do tego oryginalnego.
Mimo wszystko, że wiecie, mówiłam, że czoło mi się przesusza, ale wtedy chyba jednak czoło też <laughs> miałam podkładem pomalowane. Dobra, spróbujmy. Ten podkład jest sobie fajny, on jest właśnie taki trochę, bym powiedziała, nawilżający. Mimo że on jest matowy, a to możemy powiedzieć, że no, ma tutaj nawet witaminę C. O, matująca formuła nie wysusza. I on jest właśnie dwadzieścia cztery godziny i wodoodporny, także na imprezę <laughs> idealny. Gdybym miała właśnie teraz sobie robić makijaż studniówkowy, to bym pewnie go użyła. Wiecie, wtedy jeszcze nie miałam aż tak dużo <laughs> kosmetyków i w ogóle byłam, jeżeli chodzi o makijaż, to nie byłam jakimś ekspertem, w sumie teraz też nie jestem, ale wtedy wiedziałam jeszcze mniej. Okej, no i teraz myślę, że przejdziemy już powoli do makijażu oczu. I tutaj mam dokładnie tą samą paletkę, którą <laughs> używałam wtedy. Ona już jest troszeczkę po przejściach, jak widać pewnie. Także mam też drugą, ona jest dokładnie... Właściwie trochę zmienili opakowanie, ale to jest praktycznie to samo. Więc będziemy używać, myślę, tych obu paletek. No i teraz postaram się właśnie odtworzyć te moje oczy <laughs> z tamtego czasu. No, powiedzmy, no był wiadomo taki trochę wieczorowy ten makijaż, ale też nie za mocny. Mm, tutaj pamiętam też, że sugerowałam się tym, co było tutaj, czyli najjaśniejsze właśnie w kąciku oka, tutaj najciemniejsze. Okej, więc ym, to było utrzymane w złocie i w brązie. Dobrze, zaczniemy może od tych jasnych, faktycznie perłowych cieni. Pamiętam, że w kąciku oka miałam e, takie coś dość jasnego. Może zaczniemy od tego właściwie tej bieli. Żeby tak zacząć delikatnie. Okej. Dobrze, no i teraz użyjemy sobie e, ciemniejszych tutaj kolorów. Jakiejś bazy bazowe. Myślę, że jakiś brąz by się przydał. Może ten, ten właściwie wtedy chyba też używałam. To jest taki brązowy. O tak, to jest ten kolor.
To jest nasza taka baza i teraz użyjemy takich brokatowych cieni. Myślę, że ten złoty cień tutaj będzie pasował. A może wiecie, zmienię pacynkę, bo ona już się ubrudziła. A w sumie, o, tutaj mam tego więcej. To użyjemy teraz tego złotego. Trochę mi się osypuje. Okej. I to samo tu. O matka. Dobrze. To może użyję tej nowej paletki, bo jednak to widzę. Mm, teraz może użyję jeszcze trochę ciemniejszy, bo widzę, że to, to jest ciemny był ten makijaż. To jest ten najciemniejszy taki brokatowy cień. Oj. Zobaczcie mi. I też przy linii rzęs wtedy w ogóle nie miałam eyelinera. Dlatego jedyne takie przyciemnienie to było cieniem. O, prawie to wygląda już tak jak wtedy. To samo po drugiej stronie. No takie trochę smoky eye w sumie. Mm. No, prawie, prawie. Nie wiem, czy mamy coś jeszcze błyszczącego. Może jeszcze ten właśnie jest trochę inny odcień w tej paletce. Ale myślę, że użyjemy tego. Okej, myślę, że makijaż oka jest skończony. Wtedy jeszcze yy, koleżanka mi pożyczyła taką złotą kredkę do oczu, także nie mam jej teraz. Więc to może nie będzie się aż tak bardzo błyszczało. Ale możemy jeszcze sobie poradzić rozświetlaczem. Także teraz myślę, że przejdziemy do takiego delikatnego konturowania. To jest mój rozświetlacz z Yves Rocher i wtedy używałam dokładnie tego samego rozświetlacza. Więc miałam trochę taką rozświetloną cerę, ale myślę, że też fajnie tutaj możemy go użyć później nawet na powiekę. O, dobra, <laughs> przepraszam was. Spadł mi.
Dobrze, słuchajcie, tylko sięgnę po ten rozświetlacz. Dobrze, już jestem z powrotem. Yy, użyjemy też jeszcze tego ciemniejszego tutaj rozświetlacza. Ok, teraz wezmę albo na palec, albo nawet na pacynkę. Może jeszcze tej pacynki nie wykorzystaliśmy. Spróbuję właśnie może tym jasnym najpierw. Nawet rozświetlaczem też niektórzy makijażyści używają. O! Może w kąciku. Nie wiem, nawet czy nie za jasno teraz. No ale chciałam trochę blasku dodać. No i tego ciemniejszego teraz. Się później fajnie będzie błyszczało. Okej. No i teraz jeszcze bronzer nam został. Wtedy miałam dość mocny bronzer. Też trochę inny, pożyczony. <laughs> Ten jest teraz mój. To jest I Choose What I Want od Wibo. No i faktycznie miałam nawet, nie wiem, ja bym nawet osobiście trochę mniej go użyła. Ale wtedy miałam tak mocno trochę rozprowadzić. Okej. Okay. No i teraz może brwi. Brwi miałam bardzo delikatne. Nie pamiętam, czy miałam już tą e, kredkę, ale miałam je fajnie tak podkreślone. Także jeszcze tylko podkreślimy brwi. Oj, tu mi coś... Okej. No i zostały nam usta. Usta mam trochę spierzchnięte, wtedy chyba też miałam, więc sięgnę tylko po pomadkę. Ok, użyję najpierw tej pomadki od Nivei truskawkowej. Wtedy chyba też tak zrobiłam. No i jeżeli chodzi o szminkę, tutaj właśnie pamiętam, że bardzo długo szukałam odpowiedniej szminki i w sumie większość szminek, które teraz mam, to właśnie jest efekt tych zakupów przed studniówką, bo chciałam tak dopasować kolor szminki, żeby pasował mi do sukienki, a ta sukienka była taka, wiecie, mocna czerwień. I nie udawało mi się ciągle znaleźć tego odpowiedniego koloru, no ale w końcu w Yves Rocher znalazłam w miarę e, zbliżony odcień, właśnie taka czerwień, i to był odcień pięćdziesiąt sześć Satin. Więc teraz szminkę też użyję.
Dobrze, tak więc w sumie nasz makijaż jest już skończony. Tak się prezentuje. Dajcie znać, co o nim sądzicie. Zostawcie proszę łapkę w górę. No i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!